Dzieciaki mówią, że przecież Kasjo by rozwalił Szpilkę, rozwalił. Wiecie, ludzie sobie nie zdają sprawy, to było fajne takie zderzenie z rzeczywistością.
O, to jednak jest freak, a zawodowstwo to zawodowstwo. Powiedziała żona. Kończy ze sobą i tak dalej. I chwilę później na storce dodaje całą łapę podcięte i gardło podcięte.
Pies nagle zaczyna chodzić bokiem. Oczka takie malutkie. Piszczy. Odrzuca kość, skacze. No i wiesz, mówię, wie pani co, taki problem, no to z marihuaną medyczną, ale ja mam receptę, ja to mam od lekarza legalnie, wszystko, wiesz, był strany, czy ona tam na policję mi zadzwoni.
Filmiki.
Wszystkie filmiki z konkurencji zniknęły, czyli Boxdel po prostu chyba nam powiedział, dobra, nie damy sobie rady z tym szalonym i tańculą.
Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku najlepszego duetu teamu komentary w naszym internecie. No co, teraz się nie stało tak strasznie dużo.
Na samym początku chcieliśmy wam, kochani, podziękować wam chcieliśmy za to, że wzrasta ilość subskrypcji, za to, że z każdym naszym odcinkiem coraz więcej jest wyświetleń i wam się to podoba chyba, skoro oglądacie.
No takie są opinie. Oprócz wyświetleń to są opinie bardzo fajne, więc...
No i że drzemy trochę ryja, ale no niestety drzemy ryja, musicie do tego przyzwyczaić się. Ale już sobie nie wchodzimy w zdanie.
Tak, przynajmniej tyle. Nie, kochani, nie działo się takiego strasznie dużo w świecie tym internetowych aferek, ale i tak jest co powiedzieć. A propos aferek właśnie, z aferek z naszego konkurencja, czyli ja nawet się dowiedziałem o tym kanale, jak komentarze u nas się pojawiały, zaczęli ludzie mówić, aferki drżą, dobrze wam idzie, pobijecie aferki. Ja mówię, kto to jest i kogo pobijemy?
To aferki. Aferki to był Boxdel i Wolfik. Ulfik, sorry, Wolfik to jest wilk. Ulfik, ale właśnie dzisiaj to przeglądaliśmy internety i okazało się, wszystkie filmiki z konkurencji zniknęły, czyli Boxdel po prostu chyba nam powiedział, dobra, nie damy sobie rady z tym szalonym i tańculą, zostawiamy to w
Zniknęły wszystkie filmiki. Usuwamy im pole.
A tak naprawdę to podobno nowy wymiar ma być, bo gdzieś tam właśnie Boxdel dodawał w swoim Instastory, że nowy Boxdel, nowa odsłona tego będzie, że będzie aferkowóz, będą jeździć po Polsce i na bieżąco, tak jak była sprawa dla reportera.
Tak.
Co to się pije? Bebeluchę jakąś, czy to dobre? Mogę zobaczyć, czy to dobre jest?
I teraz.
No nawet to niezłe.
To by było też dobre.
To było dobre. Coś się dzieje?
Sprawa dla szalonego reportera.
<laughs>
Siedzimy po prostu pod domem na przykład, u kogoś tam tak jak ta Queenoftheblack podcina sobie żyły.
Tak.
Siedzimy pod domem, pod blokiem, tutaj Queenoftheblack, tu leci krew.
Tak. Już trzecią żyłę sobie podcięła! Idź na całość! <laughs> Idź na całość! Nie, to by mogło nie przejść. A właśnie zaraz chwilę o niej powiemy.
Ale chyba oni tak chcą, żeby tak to wyglądało raczej. No bo po co im aferkowóz?
Chyba tak.
Chcą jechać, tylko czy Boxdel będzie miał czas, żeby tam jeździć? On to zawsze ma tyle pomysłów, a potem nic nie realizuje.
No ale to nie, to jest cholernie czasochłonne, wiesz, my się musimy spotkać, żeby nagrać i czasami wiesz jak jest, a weź gdzieś jedź na drugi koniec Polski, dawaj relacje, nie wiem, dla mnie to jest dziwne, a jeszcze druga sprawa, że on startuje z klubem, który się będzie nazywał Afterki, a nie Aferki, więc jedna nazwa, jedna literka w nazwie, może chce to jakoś razem zgrać, odpalić, no, relacja promocyjna, nie wiem, ale z dość dużego kanału zdjęto wszystkie filmiki, nie ma nic, jest tylko czerwony czy tam zielony baner i nie ma nic w tym momencie na...
Nie wiem. Znaczy widzisz, no ale zaciekawiło to jednak ludzi, odbiorców, więc to jest pewnie jakaś akcja marketingowa przed czymś.
Tak.
Ciekawe, jak taki aferkowóz będzie wyglądał. On powinien być na sygnale raczej, no bo jak ktoś też żyły podcina, to musi szybko zdążyć do tego dojechać, żeby tą aferkę tam przeglądnąć, na żywo ją skomentować.
<laughs> Właśnie, Queenoftheblack.
Właśnie, Queenoftheblack. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi. Ja powiedziałem ci.
To ja może powiem, a ty na żywo wysłuchaj, skomentuj, drogi Arku. Tam powiem szczerze, że tylko k***y i krokodyla brakuje w tej całej aferze. Nie wiem, czy może nie tylko krokodyla. Okazuje się tak, Queenoftheblack rozstała się ze swoim byłym, ponieważ ten były okazało się, że ma dziecko ze swoją byłą.
W ten ostatni piątek doszło między nami tam do małej kłótni, ponieważ moja była dziewczyna okazała się być w ciąży, co było dla niej trochę ciężkie w zrozumieniu.
Czy nie, jej aktualny okazało się, że była jego jest w ciąży, więc pewnie z nim. Więc on teraz opowiada, jak on jedzie, chciał pogadać, ale Queenoftheblack przyjechała z menadżerem, z kimś tam z fejmu, i w niego wskoczyli, więc on tak nie będzie gadał.
Tylko doszło do rozmowy w 13 osób, przy czym jeszcze jej menadżer wyciągnął w ogóle telefon i zaczął kamerować moją byłą dziewczynę w ciąży, nie wiem, mówiąc jej, że ma usunąć swojego Instagrama, nie wiem, jakieś w ogóle porąbane groźby. A Julka, no co, no Julka zaczęła grozić, że wyje mojej byłej dziewczynie, która jest w ciąży, no.
No i tak się sprawa niby rozeszła, że oni się rozstają, ja mówię, a cóż afera. No i Queenoftheblack nagle powiedziała, że ona kończy ze sobą i tak dalej. I chwilę później na storce dodaje całą łapę podcięte i gardło podcięte.
I wiem, że mi pewnie usuną tą relację, że nawet k***a się powiesić nie potrafię, ani se gardła podciąć, więc...
Jak gardło pocięte.
No gdzieś tam gardło też pocięte, była krew. Przyjechała policja, przyjechało pogotowie. Okazało się, że jeszcze jej koleżanka nie chciała powiedzieć, gdzie ona mieszka. I później ogłoszenie wydało Prime, że oni jakby wysłali tam policję i pogotowie, żeby uratować. Okazało się, że tak nie do końca, że kto inny, ale oni jakby wymusili to, żeby ktoś tam wysłał.
Mhm.
No i ona teraz jest w szpitalu, gdzieś tam pod opieką. Okazało się, że te rany to były bardziej na pokazanie na story niż na odebranie sobie życia. No ale
No właśnie, jakby ktoś sobie chciał odebrać życie, to raczej by sobie odebrał to życie i nie robiłby z tego żadnych aferek.
to se odbiera. Ale jest to jakiś tam krzyk, jakiś pomoc, jakaś bezradność, nie wiem, dobra, o co jej chodzi.
No ale co w takim razie z tą walką? Co będzie?
No właśnie, oni na razie mówią, że ona jest pod wiesz, no, gdzieś tam w szpitalu, <clears throat> pod opieką specjalistów i że dalej niby to jest aktualne, ale sam pamiętasz, rozmawialiśmy, fajnie jak rozmawiamy już któryś raz o kimś, mamy jakieś, co ostatnio było posyp tam gdzieś za ekranem, co ona się dwa razy przewróciła, no i to jest dla mnie taka troszeczkę równia pochyła, wiesz, ta afera z tym, że nie umiała jakoś się dogadać, ten chłopak mówił dość sensownie, wiesz, ten jej, on tak, no to też nie jest fajne, jak jest z nią, a stamtąd już tam jest dziecko, ale to niby było przed, ja naprawdę chciał pojechać się dogadać, ona podobno wyskoczyła z całym tłumem ludzi, zaczęli nagrywać, na niego naskakiwać, ktoś tam z tego Prime'a przyjechało, wiesz, no i ona na drugi dzień się tnie, więc to takie dla mnie jest troszeczkę równia pochyła i mam nadzieję, bo jak o niej nie słychać, to znaczy, że u niej jest dobrze, mam nadzieję, że jak najmniej będziemy u niej słyszeć o niej.
Tak. Ja pierdzielę. No ale to znowu jest chyba to budowanie sobie wizerunku właśnie na aferze, na jakiejś kontrowersji i widzisz, tam gdzieś czytałem w tych materiałach, które nam podsyła tutaj <laughs> nasz ten, jakiś sekretarz Maksiu, było, że plus 300 follow przybyło temu
Tak. Tak. Sekretarz Maksiu. Tak.
Tak.
I potem ją zablokował. No to kurde, no to jest troszeczkę takie budowanie sobie wizerunku na nieszczęściu, na aferkach, na jakichś tam kontrowersyjnych rzeczach. Mi się to nie podoba osobiście, ale pewnie ludzie i tak to zapomną.
Mnie również, ale ja uważam, że w jej przypadku, akurat w jej, bo Prime może sobie, czy jej chłopak tak coś budować, akurat w jej przypadku uważam, że tam jest problem z głową, wiesz, bo jakieś takie już cięcie się na tego, tam nie jest zarówno pod sufitem i ja uważam, że u tych specjalistów powinna pozostać troszeczkę, bo żeby się nie zdarzyło nieszczęście, bo też się nie ma co z tego śmiać, bo wiesz, wszystko jest fajne do czasu.
Mówiłeś, że brakowało tam tylko i krokodyla, a odnośnie krokodyla właśnie słuchaj, pisała dzisiaj do mnie pani, która pracuje na lotnisku i wysłała mi artykuł, jak to Straż Graniczna udaremniła pierwszą w tym roku próbę nielegalnego przemytu koralowca do Polski.
Ha! Myślę, że na stojąco.
Brawo, artykuł wam zamieścimy, ale ta pani mi wysłała, zobacz tutaj, co tutaj coś fajniejszego udaremniliśmy, bo ta pani właśnie, która się zajmuje tam, nie wiem, jakimiś sprawami właśnie biurowymi w tym, wysłała mi właśnie krokodyla, jak próbowali przemycić człowieku.
Arku. <laughs> Mhm.
Ten artykuł też tu damy, więc ja kurde, ja właśnie mówiłem ostatnio, że lepiej mi było tygrysa przemycić, kurwa, przynajmniej bym coś z tego tygrysa miał niż jakiś koralowiec. Teraz pójdę siedzieć kurwa za koralowiec, a tak to tygrys zawsze by na propsie, nie?
Siedzieć pewnie nie, ale fajne, że to twoje to było to pierwsze w tym roku było napisane, tak?
<laughs> Tak, już mieli się czym pochwalić, złapali tego nie, kurwa, tego przemytnika nielegalnych gatunków, nie, zagrożonych, nielegalnego przemytnika zagrożonych gatunków.
Pierwsze w tym roku, Daniele, numer 1. Otwarcie roku. Jak jesteśmy przy służbach, to ja, to nie jest może jakiś temat internetowy, ale na tyle jest głośno, że może nawet nasi młodzi widzowie może parę słów chcieli usłyszeć na temat tego, co się ostatnio dzieje, właśnie akurat leci całym Pegasusem. Znaczy ja chciałem parę zdań powiedzieć może, co o tym myślę. To nie jest takie, to nie jest bardzo polityczne, wiem, że nie takich tematów tu nie poruszamy, takich stricte politycznych, czyli PiS, ale to, co się dzieje, bo fajnie troszkę, nie wiem, czy wiecie, że no PiS oczywiście, to wiadomo, że to PiS kupił, że PiS podsłuchiwał, tylko ja się teraz trochę mu nie dziwię, że on jest wkurwiony cały PiS, bo wiesz, bo to jak oni kupowali, to całe, bo to jest produkt produkcji izraelskiej, to było reklamowane i sprzedawane jako coś, czego nigdy nie wykryjesz.
No.
I to ja nawet wiem, bo moi znajomi, którzy się w tym, to mówią, to nie ma, po prostu on tak ucieka i teraz poszła technologia dalej, to się da wykrywać i jest ciężka p***da, tak?
Tak. Dobra.
Bo wiesz, o co chodzi, bo wychodzi cały czas tam jakiś instytut w Kanadzie to wykrywa, Amnesty International to potwierdza i teraz PiS jest trochę w dupie. A jest co ciekawe, tylko jedną rzecz powiem, bo to mało kto wie. Wiecie o tym, że z Pegasusa rzeczy, które jakby są nagrania i tam te wszystkie zbiory, tego nie jesteś w stanie rozkodować. Polska nie jest. To trafia z powrotem do Izraela, Izrael to rozkoduje i odsyła nam rozkodowane. I teraz jest ciekawa rzecz. Po pierwsze pewnie sobie to zostawia, a po drugie, a taką wiedzę...
Człowieku, to za darmo mają, po co jacyś agenci, jak sami polskie służby im wysyłają informacje, które są kurwa po prostu top secret.
Tak, to jest piękne. To jest piękne. A w ogóle to jest, wiesz, zabronione, bo nie wolno, jest w prawie, że nie wolno informacji o polskich obywatelach udostępniać innym wywiadom. A to jest normalnie wywiad Mossad dostaje.
Ale czy to nie jest zdrada narodu w ogóle?
Tak, to jest to pod zdradę stanu, pod wszystko, no bo to jest, wiesz, ktoś podsłuchuje, obojętnie już kogo, ale to jest polski obywatel i dane.
Zdrada stanu. Ale to wiesz, to było używane przeważnie do podsłuchiwania opozycji, czyli to były, wiesz...
No tak, polityków i ważne persony, tak. I dostaje teraz Izrael to, bo inaczej Polska tego i to każdy się zgadza. Nie jest w stanie nikt, oni tak to zrobili takim kodem, że musi to do nich trafić i oni odsyłają rozkodowane.
To są całe jaja i dla mnie drugie dno w tej całej aferze, rozumiesz? To w ogóle rzuca światło.
Czyli oni im dali tylko narzędzie do tak jakby do nagrywania wszystkiego, ale nie dali im tego, tej enigmy, żeby to odkodować.
Żeby odkodowania. Tak, dokładnie tak. Dokładnie nie ma tego unboxingu. Unboxing musi zostać w Izraelu. Izrael teoretycznie w umowie, że sobie nie zostawia.
Ta, chłopie.
Wiesz, i teraz oni i z Polski, z każdego kraju, gdzie ten Pegasus jest używany, Izrael dostaje całą tę informację. Abstrahując od tego, że no to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne.
Ale nie ukrywajmy, informacja jest w tym momencie najważniejszą.
Tak.
Najważniejszą, za informację można, masz zajebistą informację, możesz kupić wszystko, możesz normalnie zrobić przewroty nawet polityczne, nie?
Tak. W tym momencie tak, informacja jest najbardziej cenna w obecnych czasach. No ale mówię, z tym Pegasusem tak to wygląda i mało kto wie o tym drugim dniu, o tych informacjach, że oni to dostają, a dopiero my łaskawie dostajemy coś, co można użyć.
Ale...
Także to chciałem powiedzieć.
Słuchaj, ale jak już jesteśmy przy temacie PiS, to nie wiem, czy widziałeś mega aferę na studniówce.
Studniówka!
Oficjalnie puścili we wszystkich mediach, wszędzie, Onet.pl, Wirtualna Polska, wszyscy pisali o tym, że wielka afera Cypisa.
Tak. Piosenkę autorstwa.
Zresztą mojego kolegi serdecznego pozdrawiam, pozdrawiam.
Tak, dlatego chciałem powiedzieć.
No co, wolność słowa przecież, panie Tomku, ja nie rozumiem.
Wolność słowa, można, piosenka jak każda inna. No ale wiemy, że pisma te wszystkie, kuratoria i tak dalej, no ale to jest piękne, że jak ta młodzież wrzeszczała PiS, no i teraz idą przeprosiny i ukarany zostanie ten, który to nagrał i umieścił w sieci, uczeń ma reprymendę, no bo nie są w stanie ukarać 500, tylko ten jeden, co umieścił dokładnie, ale to takie...
No, a ja myślałem, że zostanie szkoła ukarana, że dyrektor będzie musiał do dymisji podać. Ja myślę, że...
Dyrektor tego ucznia ukara, no i teraz góra patrzy, jak ten dyrektor go ukara.
Ale wiedzą, co to za uczeń? Wiedzą, tak?
Tak, już doszli, kto to wrzucił do sieci. Biedny, no jednak widzicie, no filmować to tylko tutaj u nas. <laughs> Nikt jeszcze nie został wyrzucony.
<laughs> Bo on to wrzucił jeszcze na swojego Instagrama, przecież gdzieś tam, nie?
Pewnie tak, dlatego momentalnie doszli.
No ale to już ktoś to nagra i już jest zarzucony, już poszło weter. Co dalej? O, dalej jak jesteśmy jeszcze znowu przy walkach.
No właśnie.
Prime MMA, Push Barber kontra Sobota.
Sobota!
Właśnie bardzo mnie to zdziwiło, bo ja z Sobotą wymieniałem się jakimiś tam wiadomościami chwilę, to nie tak dawno, z miesiąc temu i on do mnie, akurat byłem na treningu i do mnie odegrał, o, słyszę, że jesteś na treningu, ale ci fajnie, ja na razie jeszcze nie mogę trenować, bo tam leczę jakieś problemy zdrowotne i nie mogę trenować. I to było 2 miesiące temu, a teraz nagle puch, walka, znaczy do niego napisałem, co ty kurde.
A jak to jest wagowo? Ten Push Barber to jest taki duży, duży chłop.
Grubasek, tak, ale wiesz to oni się biją w boksie, formule bokserskiej.
To aż tak ta waga wtedy, no to nie jest parter.
No nie, no jest, no pierdolęcie też jest wiadomo, no nie Sparta był się, ale raczej Sobota, no nie wiem, czy Push Barber jeszcze nie bił.
No. Tak.
Sobota fajnie się pokazał w walce z Filipkiem, pomimo tego, że to przegrał, no to pokazał, że ja nawet rano potem na śniadaniu mówiłem, kurwa, stary człowiek, a może? Więc No zobaczymy, co to będzie.
Zobaczymy, zobaczymy, bo faktycznie na tej, bo mieliśmy dość szeroko tą konferencję, a tam Push Barber jedno zrobił, to strzyk kamerzystę i faktycznie nie było jego przeciwnika i faktycznie jakby nawet tego o tym nie podzieli, jakoś mi to umknęło i teraz jest, że on będzie walczył w sobotę.
Tak.
Ciekawa walka.
Ciekawa, zobaczymy, co to będzie. Jesteśmy przy sportach walki, no to Artur Szpilka oficjalnie powiedział w wywiadzie, że obraził się na boks, ale zobaczymy go w MMA. No i teraz ciekawe, której federacji się pokaże.
Właśnie ciekawe, gdzie, który...
Tutaj Kamiszka, z tego co wiem, miała, chyba ma nawet ważny jeszcze kontrakt na jedną walkę Fame MMA. No to może, wiesz, no Artek bywał tam, rozmawiał z włodarzami, może gdzieś go tam zobaczymy.
No chyba takie logiczne, nie? Że właśnie skoro ona, no to on, ale...
Chociaż nie ukrywam, że hitem sprzedaży takiej walki MMA w Polsce, wiesz, że wiadomo, on pewnie by chciał sportowo, zestawić go z kimś sportowo, ale jeżeli chodzi o hajs, a skoro się obraził na boks, to ja bym się nie obraził, a na pieniądze się raczej człowiek nigdy nie obraża, to ja bym, kurde, no według mnie to była idealna na przykład walka, no teraz w Prime MMA jest Kasjo, ale Don Kasjo kontra mnóstwo komentarzy, wiesz, o co chodzi, bo ludzie sobie też nie zdają sprawy, dzieciaki mówią, że przecież Kasjo by rozwalił Szpilkę, rozwalił.
O, faktycznie, boks.
Czy jesteś w stanie stwierdzić już na dzień dzisiejszy, że pokonałbyś go?
Stwierdzić nie, ale wyszedłbym z nim na pewno.
Wyszedłbyś z nim.
Jakbyście zaproponowali, on by chciał, to czemu nie? No to jest jednak twarz taka, nie? Polskiego boksu, Artur Szpilka.
Wiecie, ludzie sobie nie zdają sprawy, to było fajne takie zderzenie z rzeczywistością.
To jednak jest freak, freak, a zawodowstwo to zawodowstwo.
Znaczy wiesz, nie jest też freakiem Kasjo, bo nie można mówić, ale Kasjo nie ma uderzenia nokautującego.
Dobrze mówisz. To nie jest dokładnie, tak, on amatorsko, tak. Tak.
Zobacz sobie, każdą walkę wygrywał na punkty. Jest, potrafi wypunktować, potrafi dużo przyjąć, ma mega kondycję. Ale Artek Szpilka, zobaczcie, ile wygrał przez nokaut walk. Więc ja myślę, że jak takie pierdolnięcie dostanie Kasjo, to raczej nie będzie miał dużo szans.
Tak, tak.
Chociaż to jest tylko, wiesz, teoretycznie, bo w praktyce to pewnie nigdy do takiej walki nie dojdzie.
Teoretycznie.
Chociaż byłaby głośne.
Ale byłoby to takie, byłoby to idealne i monetyzowane i...
Podpowiadam tutaj, jakie można zestawienie zrobić, no ale jeżeli będzie Fame Artek, no to nie wiem, to muszę jakiegoś sportowca mu dać.
Ale właśnie on powiedział, obraziłem się na boks i idę w MMA.
To zobaczycie mnie w MMA, tak.
Ale nie powiedział, no a widzisz, a tu zestawiam ich boksersko, tak? Czyli musieliby walczyć to, co on powiedział, bo on w sumie nie powiedział. Ja teraz też do mnie dotarło, jak to mówię. On nie powiedział, wiesz o co chodzi, że idę do friku, czy idę do tego. Obraziłem się na boks jako dyscyplinę, no tak powiedział, i MMA.
No tak.
Więc on chce się tarzać, więc on chce się turlać.
No to z kim on by się tam mógł bić? To nie wiem, no chyba raczej sportowo może z jakimś. Ze mną nie ta waga. My się już z Artkiem się biliśmy, sparowaliśmy kiedyś, już tam oko mi podjął.
<laughs> Zobaczył to.
No w sumie mógłbym się zrewanżować, ale to nie ta waga, 84 kg. Musiał, no nie, co ty, przecież on waży ze stówę.
Tak. Nie, to jest duży chłop.
Potrzebowałbym rok, ale no do sterydów już nie chcę wrócić też. No i na się sterydami, to by się udało, a tak to...
Jakbyś częściej do mnie przychodził, miałem tyle słodyczy i alkoholu, że moglibyśmy dojść do tej wagi, tylko kondycyjnie 10 sekund, nie?
Nie, to może jednak nie.
Ale nie, no Szpilka jest dużym chłopem, walczył bardzo ciężkie normalnie w boksie, nie? Więc on wiesz, w open.
Tak, potem w półciężkiej, znaczy nie, on zaczyna w ogóle od półciężkiej, tak? 9,1.
Dlatego a propos zostawiania go z Kasjem, to widzisz, on powiedział, ja teraz dopiero, że nie do freaków, nie do, bo boks, a MMA, więc jakby tak, więc to jest jakby dyscyplina sportowa, a nie chodzi o, wiesz, o federację.
No tak, że obraził się na boks, więc... A nie na frików, że się obraził, więc... Dobra, to moje niedociągnięcie rzeczywiście. No ale taka z Kasjo byłaby fajna.
A nie, ale ja to tak samo zrozumiałem, do ksero.
Taka z Kasjo byłaby fajna.
Byłaby.
Co mamy dalej? Dobra, kolejną rzeczą, tam już wcześniej wspomniałeś o tym klubie Afterek, który już 29 stycznia się otwiera.
Tak.
Miałem na tym otwarcie być, a 29 stycznia jestem na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w Gdyni. Zapraszam Was tam w ogóle, to będziemy się mogli spotkać, ale to gdzieś w moich social mediach znajdziecie. Ale tu widzę takie piękne zdjęcie właśnie, nasz tutaj asystent dodał z pieskiem na rękach i właśnie przy piesku jak jesteśmy, to nie wiem, czy pamiętacie, jak Marley zatruł się rtęcią przed moim wylotem. Mówiliśmy o tym, to wiecie co odpierdolił Marley przedwczoraj? Słuchajcie, nabijałem sobie bongo i spadł mi mały topek na ziemię. No i on go zjadł. I słuchajcie, co się działo potem. Pies nagle zaczyna chodzić bokiem. Oczka takie malutkie. Piszczy, kurwa, podrzuca kość, skacze. Ale potem tak się zaczął zataczać, że się przestraszyłem, stary, i pojechałem normalnie do weterynarza i kurwa, wiesz, no to, a wiesz, zjarany taki byłem jak chuj, wiesz, faza, stary, że ten pies mu się nie stanie.
Weterynarza.
No i temu weterynarzowi tam mówię, to była późna godzina, do 4:30, a my mamy akurat koło siebie mamy tam 20, 24 na dobę otwartego.
Mhm.
No i wiesz, mówię, wie pani co, taki problem, no to z marihuanę medyczną, ale ja mam receptę, ja to mam od lekarza legalnie, wszystko, wiesz, był strany, czy ona tam na policję mi zadzwoni, ale ja naprawdę mam receptę. I ona, a wiesz ona, że, wie pan, że to się zdarza dość często? Że to, że psy, naprawdę, albo się zjara, bo na przykład ktoś jara w pokoju i wiesz, i te psy się dymem, albo właśnie, że gdzieś zje, nie wiem, bo to tak pachnie chyba intensywnie i one to po prostu jedzą, te psy.
Samym dymem. Tak.
I normalnie, wiesz, dała mu kroplówkę, dała mu węgiel jakiś tam, podała mu coś tam na wzmocnienie, no i tyle, mówiła, że mu przejdzie. Że nie za tego dużo, że po prostu ma fazę i będzie się dziwnie zachowywał. No i rzeczywiście, potem do domu przyszedł, no to wiadomo, pić mu się chciało, no bo zawsze pił jak popierdzielony, gastrofazę miał, dawałem mu smaczki, to jak pojebany, ale rano się budziłem i wszystko w porządku. Także Marley, ciekawe co zje następne. Teraz to my odkurzamy 2 razy dziennie, bo wiesz, żeby czasami czegoś nie opierdolił.
Rtęć, topę, brawo, brawo. A jeszcze jedna sprawa ostatnia dość ciekawa wynikła, że ktoś na mapach Google zmienił nazwę kościoła w jakiejś miejscowości, właśnie patrzyłem, teraz nie mogłem znaleźć.
Łąkie, gmina Lipka, województwo wielkopolskie.
W jakiejś małej miejscowości po prostu ktoś sobie wszedł w edycję i zmienił na kościół imienia Bedoesa.
A to słyszałem o tym.
I to zostało, i to jeszcze by było pół biedy, gdyby gmina, w której się mieścił ten kościół, nie zmieniła tego i wydrukowała kalendarze na ten rok.
Z kościołem imienia Bedoesa. Normalnie kalendarze gminne i tam jest kościół imienia Bedoesa, rozumiesz to?
I w kalendarzu w trzech językach znalazło się Łąkie, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Bedoesa.
No i to jak sam na Stefanie o tym mówili, w tym momencie zrobili tak, że dadzą na cel charytatywny, bo to będą unikaty, bo oni, wiesz, przerwali i teraz nagle to licytują gdzieś tam chyba na WOŚP, czy gdzieś dadzą.
A, no tak, przerwali. Ale ja myślę, że teraz będzie to miało jeszcze większy wydźwięk i te kalendarze sprzedadzą się jeszcze lepiej.
Tak.
W sumie, wiesz, on ma takich wiernych fanów, to prawie jak wyznawcy, więc mógłby otworzyć swój kościół, jak coś w tym miejscowych.
Tak. Taka sekta trochę. A on o tym się o tym dowiedział, oczywiście śmiał się z całej sprawy, mówię, ten kalendarze pójdą tak, a dzisiaj przed chwilą czytałem, ciekaw jestem, czy jeszcze nie zmienili, bo to ktoś dzisiaj się włamał znowu w Lublinie moim rodzinnym, na Google i od ulicy, ja wam powiem, od ulicy, kurde, pięknej, radosnej, taka mała boczna jest ulica imienia Inflacji Morawieckiego. <laughs> Dzisiaj. Nie wiem, czy jeszcze, bo godzinę temu była. Także ktoś znowu to zhakował, pewnie zaraz to zdejmą. Takie ciekawe. Nie wiem, czy mam jeszcze coś?
Takie ciekawe, z ciekawostek jeszcze to mamy Jak pokochałem gangstera, czyli film, o którym ostatnio mówiliśmy. Cieszy się niezwykłą popularnością w Netflixie.
Tak.
Ten film obejrzało 4 miliony ludzi, co jest naprawdę świetnym, świetnym wynikiem. Także gratulujemy Kabulowi.
To z polskojęzycznych filmów rekord.
Tak.
Tak, nigdy żaden polskojęzyczny film się tak nie wyświetlał, nie oglądał. Jak... No jeszcze raz gratulacje.
To jest naprawdę, słuchaj, 4 miliony wyświetleń razy 3 godziny?
Nie, to jest...
No to patrzcie, ile milionów minut to jest w ogóle na inżyniera to jest już.
To jest godzin. Mimo że ja tak, ten film był dla mnie tak, to rozmawialiśmy o tym, ale mimo wszystko gratulacje dla Kawulskiego, dla całej ekipy, no bo im wyjechało i słusznie i gratulujemy.
Gratulacje. No to co? No chyba tyle, nie będziemy tu przymulać na siłę. W tym tygodniu nie działo się zbyt wiele i tak dość duży materiał, myślę, że mamy ponad 20 minut. Widzimy się w kolejnym tygodniu. Dziękujemy za każdą subskrypcję, dziękujemy, że chce Wam się to oglądać. Jeżeli macie jakieś fajne tematy, a może macie jakieś tematy, słuchajcie, właśnie, bo przecież zawsze musimy mówić o aferkach.
O właśnie. Właśnie, wrzucajcie.
A może chcecie, żebyśmy się wypowiedzieli na jakiś temat, żebyśmy wypowiedzieli swoje zdanie na jakiś temat.
Tak.
Jak najbardziej między przeglądem tych tygodniowych wydarzeń możemy Wam opowiedzieć, co my myślimy o jakiejś sytuacji, o jakimś problemie, czy to społecznym, czy to każdym w sumie.
Tak.
My się, kurwa, my jesteśmy z Polski, my się kurwa na wszystkim znamy.
Każdym.
Ten gościu ani jednej walki nie stoczył, a kurwa o sportach walki wszystko wie, kurwa.
<laughs> Właśnie. <laughs> A ja mogę w ogóle szkolić wszystkich fighterów. Zaraz w ogóle remontujemy to mieszkanie, wymieniamy szafki za chwilę w pół godziny.
Kurwa, tak.
Jesteśmy Polakami. Ale tak serio, to dużo komentujcie i piszcie, co byście chcieli zobaczyć, co wam się podoba, ale co byście chcieli zobaczyć, usłyszeć, na jaki temat mamy mówić.
Tak.
Podejmiemy rękawice.
Tak jest. Pamiętajcie o subskrypcji, o ten dzwoneczek, który nie wiadomo po której stronie jest, po to, żeby Wam się przypominało, że dodaliśmy coś ciekawego, a nasz content raczej chyba jest ciekawy, skoro Was tak przybywa. Dziękujemy serdecznie i życzymy Wam miłego wieczoru.
Dzięki.